zł czy nie 6 zł, ale państwo, czyli powiedzmy zwykły, normalny człowiek przychodzi po prostu, dobrze to rozumiem, przychodzi do was i jest Szczepan Krzewicki i nie może zaznajomić się po prostu z aktami, znaczy z aktami mogę, ale to, co jakie są materiały dowodowe po prostu na płytkach, nagrania, tego u państwa w sądzie po prostu w Bielsku człowiek nie jest w stanie.
Nie mamy tutaj stanowiska do odtwarzania płyt.
Mhm. Oj, bida w tym naszym kraju. To ile tych komputerów potrzebujecie? To wam może jakieś kupię po prostu, albo coś w tym stylu. Niech pani mnie przełączy po prostu do sędziego jakiegoś, to wam przywiozę komputer, zostawię wam na miejscu jakiś laptop, żeby ci ludzie mieli, wie pani co chodzi, no bo to są nieraz...
No ja już nie mam wpływu na czytelnię sądu rejonowego.
Jezus Maria. Powiem pani, jestem załamany, po prostu funkcjonowałem tego w Bielsku, tego sądem, po prostu, no wszystkiego, co tam jest. A czy ktoś to zgłaszał, niech mi pani powie w ten sposób. Że, czy ktoś to zgłaszał z państwa po prostu, że jest problem z tym?
Halo, tak? Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, bo tutaj też jest administracja sądu, to ewentualnie tam proszę pytać.
Ja wiem, tylko wie pani co, no co robi ta administracja sądu, skoro nie ma komputera, po prostu, skoro nikt tego nie zgłaszał, skoro pani nie wie, czy my jako obywatele musimy płacić za wszystko, dbać o was, prowadzić za rękę, podpowiadać, pisać, nakłaniać. No przecież to państwo. Ja nie piję teraz do pani, ale to państwo bierzecie pieniążki za to, szanowna pani. No państwo bierzecie pieniążki za to.
No to ja już panu powiedziałam, jaka ewentualna jest tutaj możliwość.
No ale tu nie chodzi o ewentualności, proszę panią, tylko to powinno być. No, ludzie nie znają się na prawie i przychodzi taki Józek Kowalski, po prostu pani mu mówi, nie ma możliwości, a Józek Kowalski na tych materiałach sądu mógłby na przykład uratować sobie życie, żeby sędzia, który no powiedzmy jest niekompetentny, a jest u was takich bardzo dużo, może go skazać na karę więzienia, szanowna pani, no.
Wie pan, odnosi jeszcze czytelnie, bo pan chce się zapoznać tylko z naszymi aktami sprawy, naszym postępowaniem.
No tak.
Tylko aktami tutaj sądowymi, tak?
Nie, no i z prokuratorskie również.
Czy prokuratorskie? Mhm. Niech pan poczeka jeszcze sekundę, ja pana połączę na sekretarkę sędzi, żeby w aktach sprawdziła, bo jest jeszcze coś takiego, że pan jako pokrzywdzony no, musiał mieć tu ewentualną zgodę na przejrzenie akt postępowania prokuratorskiego, ale ja połączę na koleżankę, która sprawdzi to w aktach sprawy. Proszę czekać.
No. Aha. Ja powiem ci, ja jestem w szoku. Ten kraj to jest naprawdę zorganizowana
Proszę czekać na połączenie.
grupa przestępcza, ci sędziowie i prokuratorzy i policja.
Powiedz, jaki jest problem.
Co?
Powiedz, czego się boisz.
Nie, dzwonimy do sądu, ponieważ, proszę Państwa, chcemy przeglądnąć akta, ale no nie da się ich przeglądnąć. Halo?
Proszę czekać na połączenie.
Czekamy cierpliwie, bo jesteśmy cierpliwi ostatnimi czasy. <laughs> I ten. No są jaja, no. Możesz przeglądnąć akta, ale nie możesz przeglądnąć po prostu, co jest zapisane na tych płytach, na płytach, na nośnikach. No bo oni nie mają komputerów, proszę Państwa. No zapomnieliśmy po prostu im kupić komputerów. Chyba że wynieśli do domu. To też.
Ale mają prywatny parking.
Ale mają prywatny parking, nie?
Proszę czekać na połączenie.
No nie, to są, powiem Ci, naprawdę szopki. I powiem Wam, grupa przestępcza.
Sąd Rejonowy 9 Wydział Karny, Marta Faryna, słucham?
Dzień dobry, Szczepan Krzewicki. Po prostu ja dzwonię w sprawie swoich, przeglądu swoich akt. Momencik. To jest 9 KP 612 łamane 22.
Mhm. Tak? Tak, tak.
I chciałbym te akta, proszę Panią, przeglądnąć. Jakie po prostu kompletne, prokuratorskie, sędziowskie.
To znaczy tak, my otrzymaliśmy tylko i wyłącznie akta, posiadamy to, co przesłała nam Komenda Miejska Policji w Bielsku-Białej. Także ja więcej akt nie mam. Tu jest tylko i wyłącznie to, co przesłała Komenda Miejska Policji, czyli zażalenie na zatrzymanie. Jeżeli chodzi o akta prokuratorskie, to one znajdują się w prokuraturze. Ja tutaj nie mam pana akt prokuratury.
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, nagranie wideo, czyli, ale nagrania są po prostu, płytki są, to co policja przesłała, są u was.
Są tu to, co policja przesłała, te płyty są tutaj w aktach, dokładnie. Natomiast akta prokuratorskie, z którego sędzia otrzymała to postanowienie i odczytywała, one są w prokuraturze.
Czyli wyście już to wysłali do prokuratury, tak? Cofnę.
Nie, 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 nie. Myśmy w ogóle nie dostali z prokuratury żadnych akt.
To jak się sprawa, to na jakie podstawie?
Myśmy otrzymali tylko i wyłącznie dokumenty z
Jeżeli pan chce tą płytę, to też dam znać w takim razie, stanowisko będzie przygotowane do odtworzenia płyty.
płyt. Dobra, dobra. Tu koleżanka mi mówi, że czytelnia jak ustalała, to tam też będzie pan możliwość miał odtworzenia tych płyt.
Dobrze, ale nie mi pani powie w takim bądź razie, pani sędzia nie zaznajomiła się z aktami
Pan chce, tak?
Tak, tak, tak.
prokuratorskimi?
Dobrze, czyli pan będzie.
No to tam, bo to są tam. Sędzia zapoznawała się z tym materiałem dowodowym, który otrzymała.
Czyli...
Czyli to, co otrzymała z policji, ponieważ rozpoznawała pana zażalenie na zatrzymanie. Czyli to, co tyczyło się zatrzymania.
No dobrze, ale w aktach prokuratorskich może stać coś innego po prostu, tak?
Proszę pana, sędzia wydała postanowienie na podstawie tego, co otrzymała z akt, w aktach, co posiadała w aktach sprawy.
No to co sobie...
I na podstawie tego, to, co otrzymała i tego, czego czytała się sprawa, rozpoznała zażalenie.
Nie zajmowała się tą sprawą, która toczyła się w prokuraturze, tylko zajmowała się zażaleniem.
Mhm. Ja mam jeszcze takie pytanie, po prostu czy mogę panią podać, bo pani była na sprawie, czy mogę panią podać za świadka po prostu, że sędzia odmówiła nam osób trzecich po prostu, które miałem prawo, aby były na tym?
Nie, ja nie będę w żadnej sprawie występowała, absolutnie.
No ale pani była na tam, pani tam była świadkiem po prostu tego zdarzenia.
Ja panu powtarzam, jeżeli pan, ja na pewno nie, ja dziękuję, na pewno nie.
No ale przecież była pani świadkiem,
Będzie decydowała osoba, która będzie prowadziła postępowanie, natomiast ja osobiście takiej zgody nie wyrażę.
jeżeli pani była świadkiem przestępstwa po prostu i panią podam z imienia, nazwiska, no to przecież pani będzie musiała wystąpić po prostu w tym postępowaniu. No bo tam doszło do przestępstwa po prostu przez panią sędzię. To jest moje...
Proszę pana, ja swoje stanowisko wyraziłam, jestem sekretarzem sądowym, więc na tej sali musiałam przebywać. Nie będę odnosiła się do decyzji sędziego.
Ale mi nie chodzi o decyzję sędziego, ale to, co się działo na sali, pani zezna, czyli te słowa, które sędzina powiedziała, że po prostu oglądała jedną płytkę po prostu. No bo te słowa...
Nie, sędzia nie opowiedziała, że oglądała jednej płytki. Sędzia oświadczyła, że zapoznała się z całym materiałem dowodowym.
I tak powiedziała, tak?
O, dokładnie.
A.
Sędzia powiedziała, że zapoznała się z całym materiałem dowodowym, a dlatego wiem, ponieważ oglądałyśmy z sędzią wszystkie trzy płyty.
Mhm.
Jakie są w aktach sprawy?
Pani też oglądała, tak?
Oglądałyśmy z sędzią przed posiedzeniem, dokładnie. Bo sędzia miała problem z odtwarzaniem i ja byłam przy odtwarzaniu tych płyt.
To ile tych płyt jeszcze jest, mam do przeglądnięcia w ten poniedziałek? Bo nie wiem, czy to zdążę.
Ja już panu dokładnie powiem, tam chyba jest trochę tych płyt. Wiem, że sędzia zapoznawała się z całą dokumentacją, z wszystkim, co jest w aktach sprawy. Powiem, że były problemy i wszystkie płyty sędzia odtwarzała. Tu są trzy płyty i jakiś chyba jeszcze pendrive, jak dobrze widzę. I jeszcze pamiętam, wiem, że sędzia zapoznawała się, tak, i pendrive jest, dokładnie. I sędzia zapoznawała się jeszcze także z płytami, które znajdowały się w sprawie o wykroczenie, także wszystko to przeglądało.
Ile czasu to zajęło?
Dobrze, może mi pani powiedzieć, ile czasu panią to zajęło?
No dość dużo, bo myśmy siedziały dość dużo na sali, także nie powiem panu w tym momencie ile godzinowo, ale dość długo żeśmy siedziały i sędzia całe te płyty oglądała, nic nie przewijała, oglądała sekunda po sekundzie.
A w jakim to było dniu, może mi pani powiedzieć? Bo jak pani brała...
No, niech pan wybaczy, ale tego panu nie powiem.
No ale dlaczego nie? No, coś macie pani do ukrycia po prostu z panią sędzią, czy co? No jak to jest?
Proszę pana, czy ma pan jeszcze jakieś pytania odnośnie akt sprawy?
Tak, w jakim dniu, bo chcę do tego dojść po prostu, kiedy panie to oglądały, po prostu ile to czasu zajmowało.
Nie, niestety ciężko mi powiedzieć, kiedy zapoznawałyśmy się z tymi płytami, ponieważ był to jakiś czas temu i nie pamiętam w tym momencie dnia ani godziny.
Czy to polega na prawdzie?
No ale to nie ma... A przepraszam
Mam też dużo czynności, także niech pan wybaczy, ale nie jestem w stanie panu tego powiedzieć.
bardzo, ale to nie ma w aktach po prostu, kiedy pani sędzia po prostu zajmowała się. Pani sędzia, nie macie tego zapisanego w aktach?
Nie, my nie piszemy, kiedy sędzia zapoznaje się z materiałem dowodowym w aktach sprawy.
A nie jest to...
Sędzia otrzymuje akta i sędzia się po prostu zapoznaje z materiałem dowodowym. Ale nie pisze, że tego dnia, a tego dnia w godzinach od do zapoznała się z materiałem dowodowym.
A w której sali?
Na pewno się zapoznawała, bo otrzymała sędzia to do odtworzenia.
Monitoring na korytarzu jest. W której sali panie zapoznawały się w tym materiałem?
Ale sędzia zapoznawała się z materiałem u siebie w gabinecie, bo posiada komputer w gabinecie.
No to czyli pani powiedziała na sali przed chwileczką, czyli co, u siebie w gabinecie z panią po prostu zapoznawała się z tym?
No, u siebie w gabinecie, dokładnie tak.
U siebie w gabinecie zapoznawała się z...
Tak, a na sali rozpraw sędzia miała dwie te płyty odtwarzała, które pan widział.
Ale mi chodzi o sam fakt. Z panią odtwarzała wszystkie trzy płyty u siebie w gabinecie.
Dokładnie.
I panie nie wiedzą, jakim to było dniu.
Nie, nie pamiętam, jakim to było dniu.
Ale to było tydzień, 2 tygodnie temu, miesiąc.
Ale ja panu w tym momencie nie powiem, przed pierwszym posiedzeniem na pewno.
Przed pierwszym posiedzeniem na pewno, tak?
Dokładnie.
Okej, dobrze, to widzimy się w takim bądź razie o godzinie 16, tak? 16, momencik, 16, Mickiewicza i ten... Momencie.
I tak kiedy jest czytelnia ustalona? Na 16?
No na jutro, znaczy na poniedziałek.
Na 16.
Tak, a mam jeszcze pytanie, mam jeszcze... Mhm. Nagram na miejscu.
Wie pan co, na pewno te akta w poniedziałek pan na czytelnię jednak nie otrzyma, ponieważ ja akta wzięłam od sędzi w tym momencie z gabinetu, ponieważ sędzia musi napisać uzasadnienie do postanowienia. Więc na pewno w poniedziałek tych akt nie będzie.
To jeszcze nie. A kiedy będą?
No jak sędzia napisze uzasadnienie, ma to tydzień czasu.
No to tydzień czasu ma na uzasadnienie, bo ja bym się chciał...
Tak, od 8 marca ma tydzień czasu.
Od 8, czyli ma do 16, tak?
Tak.
Czyli w takim bądź razie 16 po prostu ja się do Państwa zgłaszam, tak?
Proszę bardzo, <clears throat> może pan się skontaktować, żebyśmy... Ja panu postaram się ustalić czytelnię na przykład na 17 marca.
Dobrze, dobrze. No to my sobie tutaj zapisujemy i w takim bądź razie...
Bo ja w tym momencie, to ja mówię, sędzia, ja to wzięłam od sędziego z gabinetu, te akta spółki dokładnie, także ja muszę to sędziemu odnieść, ponieważ sędzia będzie pisała uzasadnienie.
Okej, ja tylko patrzę po prostu w swoich graficzek. To jest 17, to jest marzec, tak?
Tak, tylko niech mi pan poda numer telefonu, na jaki mogę do pana oddzwonić, ponieważ ja muszę ustalić godzinę w czytelni.
Proszę Panią, tak, 501 542
Tak? Tak?
462. Ale tu mamy marzec, Paweł.
Dobra, 501 542 462.
Dobrze, to ja bym w takim bądź razie 17 pani do mnie po prostu zadzwoni i przekaże.
Dobrze. Tak, tak, oczywiście. Ja przed tym 17 do pana przedzwonię, że kiedy, jaki jest termin, bo muszę tam po prostu przedzwonić, jak tam wygląda na czytelni.
Dobrze, okej. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Króciutko tylko. Zrobimy teraz bardzo mały taki briefing, ponieważ mamy bardzo fajne materiały, które ściągniemy tego 17. No i pokażemy tą sędzię, proszę Państwa. Naprawdę pokażemy Wam policję i sędzinę, która dopuściła się przestępstwa. Pokażemy to po prostu wszystkim, a Wy ocenicie, czy ta kobieta jest cokolwiek warta. Nie będziemy się już denerwować, proszę Państwa. Będziemy dotkliwie patrzeć tym ludziom na ręce. Ta kobieta ewidentnie musi być po prostu usunięta, proszę Państwa, z palestry sędziowskiej. Dla mnie przestępczyni i udowodnię to publicznie, że jest to kobieta, która łamie prawo, kryje funkcjonariuszy, znaczy nie nawet nie funkcjonariuszy policji, tylko dla mnie przestępców, kryje przestępców i pomalutku dowiadujemy się dlaczego. Wiemy również, parę mamy, ponieważ bardzo dużo ludzi odchodzi z tej policji, również i z Bielskiej, i powiem Wam, jestem w szoku. Dziękuję wszystkim funkcjonariuszom policji, którzy już zadzwonili, już poinformowali, dlaczego odchodzicie. Ci, którzy naprawdę, i nie będę Was nigdy na Was źle mówił, że robiliście coś złego, że nie powiedzieliście, ponieważ część z tych ludzi mogłaby jeszcze pracować, ale odchodzi z tego względu, że powiedzieli, że nie będą łamać prawa, mają tego serdecznie dosyć. Mogliby zostać, mogliby mieć jeszcze większe pieniądze, mogliby tam jeszcze siedzieć na tych stołkach, ale powiedzieli, mamy serdecznie dość, panie Szczepanie, odchodzimy z tej policji, ponieważ widzimy, co się dzieje i nie chcemy łamać prawo. A jeden mi powiedział to, co powiedziałem, że policja, prokuratura i sądy jest to zorganizowana, to jest moje zdanie. Mam do tego prawo. Zorganizowana grupa przestępcza również to powiedział. Będzie w najbliższych czasach, będą ciekawe wywiady z tymi ludźmi. Powiedzmy, może nie będziemy ujawniać, choć ja wiem, niektórzy z nich na pewno po prostu ujawnią twarz, powiedzą, ale mamy naprawdę, powiem Wam, takie smaczki, że policja, prokuratura i sądy no troszkę Was zaszczypie w tylnej części ciała, z tego względu, że ci ludzie, którzy odchodzą, mają dowody, proszę Państwa, mają dowody przeciwko prokuratorom, mają sędziom, komendantom policji, układom, układzikom i przekręty. To, co się teraz stało, te wszystkie przez te 3 lata, to chyba musiały się stać, ażby raz na zawsze skończyć z mafią, która trzyma się po prostu stołka. A ci, którzy dzwonią, naprawdę wszyscy mówią, że jest taki nacisk, jest taki mobbing, że aż jest to straszne. No i tutaj to, co dzisiaj rano dzwoniłem samym tym po prostu czyszczeniem tych samochodów, gdzie wożą tych ludzi pod wpływem alkoholu, jakiejś tam chorobie czy czymś takim i mówią, że nie mają na środki, muszą to sami czyścić po prostu. No Tam jest naprawdę, to się tak wydaje, ale ci ludzie, ci funkcjonariusze policji nie mają tam jakoś po prostu za lekko. Oczywiście ta młodzieżówka, bojówka pisiorska, która jest, no to ci troszkę inaczej się zachowują, ale z tego co widzę po tych, co do mnie dzwonią, to jestem w szoku. Jeszcze raz panowie, dla tych ludzi, którzy zadzwonili, serdeczne ukłony. Dziękuję serdecznie, że chcecie się podzielić tymi informacjami, żebyśmy mogli troszkę naprawić to dziadostwo. Na pewno, jeżeli nikt nie będzie chciał, nie będziemy używali danych osobowych waszych, ale informacje wykorzystamy, będziemy pisać pisma i nie pozwolimy na to, aby wy byliście obrażani po prostu w ten sposób, jak inni, którzy uczestniczą w tym dziadostwie na chwilę obecną. Pozdrawiam serdecznie i będziemy przekazywali. Dzisiaj będzie taka wizyta, myślę, że to będzie 17, 18. Tutaj przyjedzie pan, będzie prawnik i prawdopodobnie jeszcze raz się połączymy. Nie wiem, bo będzie prawdopodobnie wpadnie też na kawę czujny, bo będą przejazdem razem, więc zaprosiliśmy ich. Powiem Wam tylko tyle, człowiek starszy, którego chcą zniszczyć, jest prawnikiem, a warto za nim stanąć z tego względu, że naprawdę oddaje serce. Tego może nie widać, ale gość jest naprawdę dusza człowiek i tak samo jak pani Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź walczy o wasze prawa. To oni, ci ludzie, nie walczą o swoje prawa. Może też po części, ale uwierzcie mi, że walką, tą walką oni walczą również o was. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i będziemy o wszystkim informować, co robimy na bieżąco. Trzymajcie się, hejpa.